Rozkład jazdy to ponad 6000 pociągów pasażerskich każdej doby, ponad 1500 pociągów towarowych, które poruszają się każdego dnia po polskich torach. Jest to gigantyczna układanka, którą najpierw robią konstruktorzy rozkładów jazdy, później ten rozkład jazdy musimy pilnować, żeby był realizowany w sposób właściwy, a jeżeli się coś dzieje na sieci, to wchodzi zarządzanie kryzysowe. Jak już mamy opracowany rozkład jazdy, pora na jego realizację. Wtedy, kiedy rozpoczynają się prace torowe, musimy sprawować nadzór nad punktualnym prowadzeniem ruchu pociągów. I nad tym w 8 ekspozyturach czuwa kilkudziesięciu dyspozytorów w trybie całodobowym, więc ta praca cały czas trwa, tak żebyście mogli dojechać do swoich stacji docelowych. Rozkład jazdy i zarządzanie ruchem pociągów to taka jedna wielka gra strategiczna, tylko że pionki ważą po kilka tysięcy ton. A wiecie, że dla tych 8 dni zamknięcia Warszawy Centralnej dla prac modernizacyjnych pracowało przez miesiąc kilka konstruktorów, tak żeby 400 pociągów dobowo przekierować na inne stacje i drogami okrężnymi? Rozkład jazdy i wszystkie jego zmiany znajdziesz na portalu pasażera. Cześć!